Nie wiem, no ja...
Czym Mazak jedziesz w ogóle?
McLarenem, ja zawsze biorę McLarena.
Pięć aut przede mną to jest McLaren,
Nie słyszałem. No nie słyszałem.
Ja pierdzielę, no jakiś typ.
No tu mogę.
Ładnie, dobra, minutę 15 pomocy.
Wow.
O, na tarce.
Za późno.
No, jak jadę szybkie koło, to musi być jakiś kurwa McLaren przede mną, który jest 28 w tym momencie. I chłopa nadrabiam, to też nie czas. No ja go muszę wyprzedzać do ostatniego zakrętu, bo i tak się poprawiam, nie? Dobra, puść. Gaz.
No nie no. Lap invalidated, abym zrobił 1 poniżej 1.56. Rekord świata.
Pół sekundy do pole position. Dobra, już 80.
Nie no kurwa, mnie typ w Jaguarze wyprzedził.
Nie! No to już mam po kwalach.
Chłopiec 11.
Co się stało?
Przez ciebie żółta flaga?
Nie, ale ściąłem i paliwa nie mam.
O! Bartosz Zamaro przed za mną.
Kurde, 70 urywałem.
Nie.
Ten łuk jest tak do dupy, ten Prady.
Jezu, on jest obrzydliwy. No, sobie schodzę troszkę tam. No głośno śmiech jakimś starym Jaguarem wyprzedził.
Ślusarczyk w ogóle 21, myślałem, że to ziemia.
No. Inny ślusarz.
10 tysięcy do Puchirskiego, ja. To powodzenia wszystkim.
No, good luck.
No, no ruszaj się.
Tak.
Nie, Jezus. Zapomniałem, że tu nie ma tych.
Tu możesz przenikać spokojnie. <laughs> Jakiś Jaguar zieloniutki.
A to już tutaj jesteśmy.
Ej, czemu oni jadą w sobie? Co jest fugi?
No bo tak można.
Bo tak można.
<laughs> Nie hamuj. Chciałem ci pokazać.
No, niektórzy na zakręcie będą startować.
No ja jestem na zakręcie.
O kurde.
Zacząłem w kimś.
Ale start!
Gdzie mi zjeżdżasz?
Kurde, u mnie ciemno.
Tent.
O Jezus, dupę mi wjeżdża.
Latają pachołki.
Mi w dupę wjechało, ale tak żyję. Dobra, all clear. Dobra, jest. Przeżyłem to jedno.
Też.
A i drugi jestem na tym, na drugim.
Żyję. O, karambol!
A ja 39.
O, oho!
O, ale poleciali!
O kurwa, ale blisko.
Polecieli.
Chłopy! Ja myślałem, że się zabiję. Że mnie zabiją.
Pa, już jakiś desku.
Szybko.
P15 jestem.
Drive mam za mną typa. Ty za mną ma drive, no. 13.
Ja 28.
Ty.
O, Mirek, ładnie.
Się przebijamy.
O kurwa, mać, ja pierdolę. Oj chuj.
O nie, Ferrari za mną.
Za mną Lexus! O, Lexus!
A nie, to McLaren, czekaj, co? Dobra, nieważne. Ferrari.
Ferrari McLaren.
O, jak jest szybkie te Ferrari.
Już przedostatni.
Ale Lexus!
Już przedostatni. Poszło.
O Jezus.
Jedźcie, jedźcie.
O, szeroko ktoś.
No.
Dobra, odpuścił.
No ziomek, no weź.
Dalej.
Ale tu będą bomby robić do tego. Do hamowania.
Nie mogę tego typa wyprzedzić, on strasznie się.
W ogóle ziomek przed nami ma drive-thru, Mirek.
No właśnie, no.
No to dobrze.
Jezu, tutaj co tu się dzieje? Oni wszyscy we dwójkę jadą obok mnie.
Bombę!
Ja pierdzielę, wolniej się nie da?
Bałem, łyknął McLarena.
Może przede mną jakiś ziomek.
Pa, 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 pa.
Dobra, wyjazd z tym.
To jesteś za mną już.
Zjechali! Ło.
No to tam.
Jeden zjechał, ty. Ten McLaren mnie ze slipstreamem wziąć nie może.
Ale Jaguar szybki jest na prostej.
Ja pierdzielę. Ale nie, ta prosta akurat nie oddaje. Ja nie mogę.
Ty, jak mam light damage, to dużo to zmienia w prowadzeniu?
Jezu, ale... Nie wiem. Jak nie tracisz, to nie. Tyle.
Ty, ale Mirek, fajna bomba poszła tam, nie? <laughs> Do ostatniego.
No ładnie do ostatniego zrobiło. Już tabliczek nie ma.
Ło, znowu szeroko ktoś.
To wąsko bym powiedział bardziej.
A to jest Hebe przed nami, dobra.
O Boże, no.
No, my tu już...
My wszyscy w trzech koło siebie.
Ale ja ich dwóch łyknę.
Jezu, ta Ferrarka twoja.
O, pierwszy Warn.
Ja muszę się skupić w końcu.
Ło.
O nie!
A chłop ma streama.
Ze
O,
Chcesz slipa?
slipstreamem go weźmiesz, chill.
dobrze, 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 dobrze.
Tylko mnie nie wyprzedzaj, proszę.
Ty, ojej, gonię.
Nie, nie dogonię cię, nie dogonię cię nawet.
Ty, ja wezmę tego McLarena.
Ja tylko tracę pozycję. Muszę
Może.
Bo jeszcze przed nami jest Demano zaraz, o kurde.
się skupić. No ja tylko tracę, nie wiem dlaczego. Kurde, taki syf tutaj jest, że muszę odpuszczać.
Oj, będzie szpana.
Łyknąłeś go, lekko.
Piekło się, no, tak.
Łyknąłem go. <laughs> Dzięki, drugi.
Oj, uwaga, uwaga. Jezus.
Ja pierdzielę, zawał.
O
Jezus Maria.
Zawał.
Nie chcę tego przeżyć jeszcze raz.
Nie, panowie, nie w dwóch. Nie w trzech.
Co, babaki cię biorą?
Macie już jakieś ostrzeżenia?
Nie.
Jedno.
Nie.
Jezus, co się za mną dzieje?
O, penalty robią już.
Za drugie, 22 jakieś.
Nie.
Obrócił się za mną!
<laughs>
Nie, Mirek.
Widzę kontencie.
Jezu, tabliczek tu nie ma.
O, tu będzie content.
Tabliczek nie ma.
A ja tu nie hamuję na tabliczkach.
Nie.
To paski. Też.
Ja pierdzielę.
Ja hamuję tam na tym syfie, co jest po lewej stronie.
No ja też, ale nie zmienia to faktu, że nie ma tabliczek.
Syf to jest
Kurde, ale spieprzyłem start, spadłem o 3 pozycje.
No, ja się przebiłem 6 pozycji.
Tak szybko dojechałem do startu.
Ja też sporo, ale kurde, Ferrari za mną, o nie.
Jezu, jaki czosek. O, ten czosek to jest też szybki, no.
To już jestem 21.
Szybki jest tak naprawdę.
Porąbany jest Jaguar na prostych.
Jezu, widzę, jak się go zapierdala. Łykał gościa bez problemu.
Stary, ale wariat.
A nie łyknie mnie. Chyba. Chyba.
Trafiam.
AM, AM, nie rób tego, kurwa.
Aha, Warner dostałem.
Ej. Trochę szeroko.
Po torze zewnętrznym Bartosz Mikoda.
O jest.
Nie no ja pierdolę znowu.
Proszę, kurde.
Który jesteś? Mazak?
Jest.
20?
40?
30, 30.
A.
Jakim cudem chłopiec ze mną walczy 50, jak ja jestem... Co? To lusterko zakłamuje.
No te lusterko oddala strasznie. Te wielkie na górze.
No widzę właśnie.
Wirtualne.
Dobra, chyba ten gość przepuszcza.
A! Brawo dla nich, zahamowali.
To wypadłeś?
No, rozwaliłem się.
Klasycznie.
A, to ty byłeś tym yellow flagiem. <laughs>
Ta.
Weź mnie puść. O, ładnie. Ale tutaj blokuj tego z tyłu, blokuj tego z tyłu.
Chłop
Dobra, dobra.
Nie, nie blokuj tego z tyłu.
Chłop zahamował totalnie w zakręcie, na wyjście z zakrętu. Nie miałem nic zrobić. Nie mogłem nic zrobić.
No lemy mego.
Haha, dobrze.
No co za rura.
Dobrze, dobrze.
Ty no.
Co on zrobił?
Też mnie to zastanawia.
Macha mi lata.
Macha?
Ta mnie pociągnie, dobrze.
Maska ci lata, co ty zrobiłeś? Roli go.
<laughs> Ralk.
No i co, Drag Race'a ze mną robisz? Dobra, odpuścił. Uff. Kojarzę kapała.
Ja w ogóle nie podjeżdżam do tego Jaguara. Nawet podciągając się.
Pany Ferrari. O kur... Już totalnie nie potrafię złożyć takiego czystego okrążenia. Wszędzie coś.
No, mam jeden.
Ciągle gdzieś coś, nie? Tak się ciężko jedzie.
Jezu, nie mogę nic złapać. 5, 6, 6.
Ten Jaguar jeszcze ma tak wielką dupę.
O. Ha.
Wow.
Oh, shit. 5 sekund.
Widziałeś to?
No tam kurde już mam was trochę daleko. Grafika już nie wyrabia na tam.
Kurde, safety rating dostaję na plus. Brawo, brawo, daj po C1. Zaś wypnę frajerze.
<laughs> I po safety rating. Dobra, w końcu coś narobiłem.
Oho, track limit V2.
Mogliby dać DRS.
No ja już też mam. Ale dajcie teraz.
Pali, pali.
Jakby tu był DRS, co tu by się działo?
Overtake'a załączasz.
Slalom.
<laughs>
<laughs> Szkoda, że tu nie ma safety cara.
No, przydałby się.
Fajnie było, gdyby się stawka cała zbiła, nie? Totalnie.
40 samochodów i stawkę zbić, jasne gwint.
No.
Co jeszcze?
Jeszcze zraszacze włączyć.
No mógłby spać deszcz.
No to był dramat. Nie, Jezu, co zyskuje ta trasa?
Ja tak samo.
Ale dobre koło mi weszło teraz.
5, 6, 900, ja 5, 2 dychy.
5, 6, 5.
5, 6, 6. <laughs> Ale my jedziemy wszyscy identycznie.
O
Chyba że tam Demano trochę szybciej.
Jezus. Nagle mi zahamował. Nie rozumiem.
Nie no, drugie ostrzeżenie, no.
No, no, Ferrari!
Już mam dwa już. EB.
EB.
Co?
Zbliżam się.
No to czekam aż powodzenia na prostej.
Pobawimy się. Nie muszę cię brać na prostej.
A, muszę się zbliżyć zakrętu.
Co, na tareczce go zrobisz?
Powodzenia. Jezus! Jezus!
Kurde, pół litra odpalił.
Dawaj, kurwa.
Tak, kurde, czy to za sekunda.
Ładuj dopiero.
Minimalizować straty trzeba.
Mirek do mnie nadrabia.
No nic nie nadrobiłem na prostej. Miałeś tak shitowe wyjście.
Nie nadrobiłem to mówię. Jezus.
O kurwa. Dobra, żyję.
O tą walkę.
Tak, ze mną?
No widzę właśnie.
O, ale zarzuciło, ja pierdolę.
Jakie błoto.
I tak mnie ten Jaguar podgoni na tej prostej.
No ciekawe, nie?
Na tej długiej.
Ten Jaguar tak sobie radzi dobrze w sumie.
Tak się śmialiście. Nie no, serio Jaguar taki pojebany jest?
Dobrze, pizgajcie się tam.
Nie chodzi o to, tylko kurde jest diabelnie szybki.
No, w końcu sobie Ciekawe, czy ja będę tracił do tego Jaguara. Bo no teraz tracę ten slipstream, ale... No mocno jest ten Jaguar.
Za trzecim ostrzeżeniem dostaje się karę.
Czwartym, czwartym, czwartym.
Czwartym.
A, dobra.
Po trzecim jeszcze jest
Masz 3 free warny, no. Za czwartym masz drive.
Dobra.
Trzeba zobaczyć tam na Discordzie.
Halo, yellow, blue flag, kurwa. Nie, kurwa.
Dobra,
Ale tam ktoś spowalnia. Was.
Taki biały?
131 do tego.
Ale ja byłem tak napędzony na tej prostej.
No to, bo ty miałeś podwójny.
No.
Tomasiak, blue flag.
Patrz, łykasz. Łykasz. No teraz musimy się do niego zbliżyć, tutaj się zawsze zbliżamy do niego. Jesteśmy w stanie go we dwóch łyknąć.
Oj, oj, oj.
Tomasiak, kurna.
Nie, czemu? 995? Dobra, go nie łykniesz.
No, łyknę go.
Łykniesz? Nie.
Mhm. Powinienem.
On strasznie wypycha poza tor, no.
O,
Nie, drive-thru penalty. Przecież gdzie ściąłem? Nic nie zyskałem.
No. Tak, tak.
15, a nie.
Nie.
0-2, teraz to nie ma szans. No nie ma szans.
Nie.
Jezu, ze zmorą walczy teraz.
Powodzenia.
Dzięki, przyda się.
Mój insight. Mój.
No tego inside. No i co inside? No idź do inside'a, jak taki inside ulubiony.
A się tasują.
A się do mnie przytulasz.
Ale się odgryzę.
Żebyś się nie przegryzł.
Mora się obrócił.
Ja już wiem, co ty kombinujesz.
Mora się obrócił?
Tak.
No mnie to nie dziwi.
Bartosz Zamaro, Zamaro Bartosz.
Kurde, chciałem walczyć z nim.
Memy Spidermana.
O, drive wrócili Szartusuneli.
No bo odbyłem!
<laughs>
Mistrz.
Ale skończyłeś już, czy jedziesz?
Ja pierdolę, no przecież ja się zatłukę, no.
Nie no, jadę,
I tu zostajesz. TF, TF. Dobrze.
Jakie to jest gówno, no. Nagle właśnie randomowo, nagle on nie chce skręcić. Oprawa się i mu w dupie skręcanie.
Ale te opony błagają o pomstę do nieba już.
A, ci dublowani są genialni.
Boże.
Jeszcze się z Ferrarą walę cały czas.
Dobra, łykam. No, bez przesady, no. No bez przesady, no co to za blokada? Bloka postawił. Ja nie wiem, co oni mają takiego?
Koniec, koniec, koniec.
Ostatnie okrążenie.
Co oni mają takiego wykupionego?
O, to jest Maciek, kurwa.
To był też
Idę was rozwalić, ci tam cały tak. <laughs> Chyba gdzie jesteś?
Ferrari versus Ferrari na prosto. Na prosto.
Na której prostej?
Mnie nie uderzacie, bo 100 CS-a.
Ja pierdzielę, no.
Koniec.
Zostaw mnie.